Wróciłam niedawno z pracy i właśnie wchodzę do mieszkania, słyszę pralka włączona, mąż nastawił pranie. Wchodzę teraz do kuchni, a tu luks, wszystko pomyte. Takiego męża to trzeba chwalić. Wczoraj pokazywałam, jak tutaj posprzątałam przy choince. Wrócił dywanik na swoje miejsce. Tego skrzata zdecydowałam się tutaj pozostawić, tego nowego skrzata, bo mam też jeszcze jednego trochę mniejszego na tych teleskopowych nóżkach, który już jest od kilku lat z nami. Ale postawiłam tego, dlatego że on się tutaj fajnie kolorystycznie, komponuje z tą skarpetą i również tutaj z takim elementem, bo to jest też taki czerwono-biały element materiałowy. Ja go już wcześniej na choinkę położyłam przed jej ubieraniem. To jest ta ozdoba kupiona w Homely. Tutaj z drugiej strony właśnie też te laseczki. No taki pomysł wpadłam. Takiego dodatkowego ustrojenia. No i tutaj już pod choinką też położyłam sobie atrapę <laughs> prezentów, żeby też fajnie to ładnie wyglądało. No to cukierasek akurat. Jeśli chodzi o to pudełko, to ja w nim dostałam kiedyś prezent i aktualnie właśnie robi za co roku właśnie taką atrapę prezentu, ale również przechowuję w nim bombki. Tak samo jak w tym pudełku, to jest metalowa puszka po ciastkach. Ciastka zjedzone, więc co z tą puszką zrobić? Szkoda wyrzucić i właśnie też może być taką dekoracyjną, takim elementem dekoracyjnym i też właśnie w tej puszce przechowuję w czasie spoczynku wszystkie ozdoby, które tutaj się mogą zmieścić. Mam jeszcze jedną właśnie taką puszkę. Tutaj do tych puszek wkładam zwykle te najmniejsze, bardzo delikatne bombki i obwijam je albo tym srebrnym łańcuchem, albo też, tak jak w pudełku akurat i w tej większej puszce była włożona po prostu jedna ze skarpet Żeby uchronić właśnie przed pęknięciami, zniszczeniami, bo muszę powiedzieć, że właściwie wszystkie bombki u nas na choince, prócz tych kryształków, są szklane, więc trzeba o nie wyjątkowo dbać. Tutaj na tej latarence, jak i na tej drugiej, tam akurat mam świeczkę taką na baterię czasowo zapalaną, tutaj były palane normalne świece. Zwykle tutaj u góry robię przystrojenie, ale jeszcze zastanawiam się, czy takie przystrojenie zrobić, czy nie, czy tutaj już wystarczająco przepychu zadałam. Dlatego, że też w tym roku zmieniłam trochę tę dekorację na kominku. Zwykle te choinki, które tutaj ustawiłam, były ustawione właśnie tą trójką, czyli ta zielona, biała i ta takie srebro, czy stare złoto, czy stare srebro, taki odcień, były ustawione na korytarzu, na konsolce i tworzyły dekorację z kilkoma innymi elementami, ale w tym roku pomyślałam właśnie o zrobieniu takiego lasu tutaj, bo kupiłam właśnie tę nową choinkę w złotym kolorze w Kiku. I dodałam tutaj, no właściwie co roku jest ta kula z szopką i taki właśnie biały domek. On jest teoretycznie na świeczkę, ale ja tutaj oczywiście świeczki nie wkładam. Świeczkę mam za to tutaj. I tutaj też taka ukryta w świeczniku. A tutaj właśnie mój skrzat, który też ma te teleskopowe nóżki, więc on może być duży albo mały. O, jedną ręką chyba nie uda mi się go rozłożyć, ale on się właśnie jeszcze rozkłada. Może być prawie tak, no może nie prawie tak wysoki jak tamten, ale bo on jest nieco mniejszy, ale naprawdę wysoki. On jest filcowy. I tak jak mówiłam, właśnie jest już z nami kilka lat. Tutaj właśnie jeszcze stoi mi ten stolik, który wcześniej był w miejscu choinki razem z naszym przenośnym barkiem, ale muszę pomyśleć, gdzie go tymczasowo ustawić. Tutaj na razie mi przy stole nie przeszkadza. Niestety moja poinsencja nie ma się dobrze. Nie wiem, czy miała za mało wody, czy po prostu jest u nas za gorąco. Ale nie mamy aż tylu grzejników i aż tak rozkręconych, żeby było bardzo gorąco, ponieważ jesteśmy otoczeni <laughs> sąsiadami, więc jest u nas ciepło, nawet jeżeli te grzejniki nie są rozkręcone. Ale ja nie siedzę w krótkim rękawku. No i niestety, nie wiem, czy ona dotrwa do świąt. Zwłaszcza, że też nas nie będzie w przyszłym tygodniu kilka dni, więc no nie wiem, czy ona po prostu nie uschnie do końca w tym czasie.
Lecimy z kalendarzami. Dzisiaj 14.
Co to jest?
Szczoteczka do paznokci czy do brody? <laughs> Zobaczmy, co u mnie. 14 tutaj. Woda miceralna. No, będzie akurat taki mały pojemniczek na wyjazd.